Umowa na remont zabytkowej części mostu Tczewskiego podpisana. Teraz przed nami rozpoczęcie robót. W wyniku przetargu Starostwo Powiatowe, które odpowiada za stan tej przeprawy, na wykonawcę wybrało firmę Banimex z Będzina. Jak wykonawca chce zorganizować sobie pracę?
Plac budowy przyjmujemy dwudziestego lipca, czyli za tydzień. Nawet już jest doprecyzowana godzina, będzie to godzina dwunasta. No i po przejęciu placu budowy przystępujemy natychmiast do robót. Harmonogram jest już opracowany, ale szczegóły będzie mógł przedstawić kierownik budowy. Jeśli pani sobie będzie życzyła, to jest do dyspozycji i poinformuje, jaki będzie przebieg robót.
A jakie jest najtrudniejsze zadanie, które stoi obecnie przed wykonawcą?
To tak jak w czasie wcześniejszych rozmów prezes Państwa poinformował, że trudno zdefiniować, które roboty są najtrudniejsze, a które prostsze, bo dopiero w czasie realizacji tych prac okazuje się, jak jest naprawdę. Natomiast w tej chwili wydaje się największym wyzwaniem kwestia nitów, które w swojej szokującej ilości siedemdziesięciu pięciu tysięcy sztuk no, mogą być dużym wyzwaniem dla ludzi, którzy będą bezpośrednio realizować to zadanie. Ale niezależnie od tychże nitów mogą się pojawić również, ponieważ to jest remont, więc nie do przewidzenia są niespodzianki, które mogą się pojawić, więc te nity to się wydają najbardziej rzeczą skomplikowaną, ale nie wykluczamy również innych problemów, które mogą się pojawić. Przede wszystkim chciałem powiedzieć, że jest dużym zaszczytem dla nas, że przypadło nam zadanie tak odpowiedzialne i tak interesujące. Zapoznaliśmy się dość szczegółowo z historią tego obiektu. Wiemy, że jest ona ściśle związana z dziejami kraju, to znaczy każde przęsło właściwie ma zapisane w sobie jakieś istotne wydarzenia typu zdarzenia z pierwszej wojny światowej, drugiej. Mamy dość duże doświadczenie w tym zakresie. Jeśli chodzi o konstrukcje stalowe, kratowe, to nie na mostach zabytkowych je realizowaliśmy, natomiast na obiektach o podobnej wielkości. Natomiast jeśli chodzi o obiekty zabytkowe, to również nitowany wiadukt na dawnej trasie warszawsko-wiedeńskiej w Sosnowcu remontowaliśmy.
Od kilku lat most jest zamknięty i dla ruchu kołowego, i dla ruchu pieszego, jednak nie jest tajemnicą, że jest to miejsce, z którego korzystają i rowerzyści, i, i Osoby, które jeżdżą na skuterach i biegacze, i osoby, które po prostu przechodzą do pobliskiej miejscowości Lisewo. Rozumiem, że na czas robót jest to chyba całkowicie niemożliwe.
Tak, no, osobiście się przekonałem, że mimo zamknięcia tego mostu ruch tam jest za wyjątkiem samochodowego w pełni funkcjonujący, to znaczy i rowerzyści, i motocykliści, no pieszych to już nie wspomnę, cała masa się porusza. Natomiast w czasie realizacji naszego zadania będą odpowiednie służby, które będą z jednej strony chroniły obiekt przed niepowołanymi osobami, a no ze swej strony zrobimy wszystko, żeby no nie dopuścić do wejścia na teren obiektu osób nieuprawnionych.
Pierwszy etap prac dotyczy ratowania zabytkowej kratownicy Lentza. Na to zadanie udało się uzbierać stosowne środki. Teraz starostwo będzie szukać kolejnych źródeł finansowania na remontowanie wiślanej przeprawy.
Środki będziemy poszukiwać, powiedzmy, sprawdzonymi ścieżkami. W mniejszym stopniu szukać pieniędzy u samorząd, czy w samorządach sąsiadujących, ponieważ już starosta malborski odpowiedział, że nie jest zainteresowany współfinansowaniem tego remontu. Natomiast Ministerstwo Infrastruktury na pewno tak, Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego. I to są te dwa główne jak gdyby źródła, do których chcemy się skierować, aby te środki uzyskać. Oczywiście już mówiłem w momencie podpisania tej umowy, że mamy nadzieję, że wsparcie uzyskamy również ze strony tych, którzy dzisiaj niekoniecznie są w koalicji kierującej powiatem, ale myślę, że to zadanie na tyle jest ważne dla nas wszystkich, że działania będą wspólne.
Panie starosto, taki wstępny harmonogram prac zakłada podzielanie, podzielenie tego olbrzymiego zadania na cztery etapy. Jaka jest taka data, którą pan jako starosta Tadeusz Dzwonkowski wymarzyłby sobie, żeby ten most był w takim stanie jak w dziewiętnastym wieku, kiedy jeździły jeszcze po nim parowozy?
Natomiast marzę sobie o innej dacie. Marzę sobie na przykład o końcu roku dwa tysiące osiemnastego, żeby ten most był przejezdny, jeszcze nie wykonany z całą infrastrukturą towarzyszącą typu portale wjazdowe, wieżyczki neogotyckie, ale żeby był przejezdny i łączył już te dwa brzegi Wisły.
Roboty związane z realizacją pierwszego etapu będą kosztowały dwadzieścia osiem milionów złotych. W ramach zadania zostaną wyremontowane trzy wiślane przęsła, pamiętające jeszcze czasy świetności mostu.